Mają dzieci? Dlatego, że no one są jakby podległe tym rodzicom, więc jakby władza rodziców daje im pewną przewagę w pewnych kwestiach oczywiście. Toksyczny człowiek jest to jest taki, powiedzmy sobie, człowiek walczący, zadziora and konfliktowy, że tak powiem, jak nie wiadomo co czasami, nie? Mniej lub bardziej. Taki człowiek konfliktowy, oczywiście z niskim poczuciem własnej wartości. I teraz to niskie poczucie własnej wartości będzie go pchało do ciągłego udowadniania, udowadniania swojej wartości. Ale jak on to będzie robił? No przede wszystkim będzie to, będzie to pokazywać, jakby udowadniać poprzez wywyższanie się. Ja tu rządzę, ja tu decyduję, prawda? Moje słowo jest tutaj najważniejsze, nie? I tak dalej, i tak dalej. Po prostu będzie chciał taki człowiek zbudować sztuczną hierarchię, że on tu jest najważniejszy, a ty jesteś mniej ważny i powinieneś tylko słuchać. I nic więcej. Ty tu nie masz nic do powiedzenia, ale z kolei ten rodzic, on będzie stwarzał taką atmosferę, że może wszystko, bo on tu jest najważniejszy. No i, no i właśnie to nastawienie, że on będzie chciał udowadniać na każdym kroku, że on tu może wszystko, zacznie właśnie działać w taki sposób, że no jak gdyby to jest taki przedsionek do przekraczania granic. Dlaczego? No bo na przykład załóżmy sobie, będzie taka sytuacja, że dziecko powie na przykład, a nie wchodź mi tu do pokoju bez pukania. No to co taki rodzic zrobi? Natychmiast mu pokaże, że on tu może wszystko i on tu mu nie będzie miał, nie będzie mu mówił, co ma robić, nie? No i od tego momentu ten rodzic będzie wchodził na bezczela do tego pokoju, kiedy chce, jak chce, o której chce, nie pytając się nikogo o zdanie. Chociażby tylko po to, żeby udowodnić, że no on tu jest najważniejszy, on tu nie będzie nikogo słuchał, prawda? A już najmniej tego dzieciaka, nie? Oczywiście, oczywiście taki toksyczny człowiek to agresor, więc on wszędzie tam, gdzie powiedzmy sobie ten dzieciak będzie chciał ustalić jakieś granice, no nie wiem, nie ruszaj moich rzeczy, nie grzeb mi, nie grzeb mi tam w osobistych rzeczach, rodzic na pewno to zrobi. Na pewno to zrobi. W domach toksycznych nie uznaje się żadnych granic. Nie uznaje się żadnych granic. I teraz popatrzcie na to z punktu widzenia dziecka. Dziecko boi się takiego rodzica.
Może jeszcze gdzieś tam miało odwagę mu raz czy drugi raz zwrócić uwagę, ale no, <laughs> mógł jeszcze za to nawet oberwać, nie? A co najmniej dostać niezłą krytykę, niezły ochrzan. Więc ten lęk narasta. Ten lęk narasta. I teraz jest taka sytuacja, że ten rodzic no, przekracza swobodnie te granice, w ogóle ich nie, nie respektuje, nie zważa na nie. Chce, wchodzi do pokoju, chce, grzebie w różnych rzeczach, chce, coś tam innego zrobi. Natomiast ten, to dziecko jest coraz bardziej ogarnięte lękami i dochodzi do momentu, gdzie boi się odezwać. Boi się odezwać. I to jest tak, że patrzy bezsilnie, jak ten rodzic przekracza tą granicę i nie może nic z tym zrobić. Lęki już są tak silne, że paraliżują mu tą zdolność wypowiedzi. Dlaczego? Bo się boi, że jak coś powie, to będzie jeszcze gorzej. To rodzic się dopiero wścieknie i dopiero mu da popalić, nie? Więc lepiej się nie odzywać. Ale z drugiej strony, z drugiej strony, no oprócz tej bezsilności, która w nim narasta, no bo on bezsilnie patrzy i nie może nic, nie? Narasta w nim złość, wściekłość. Ale oczywiście jest to toksyczny dom, więc nie ma odwagi wyrazić tej złości, wściekłości, więc tłumi ją w sobie. Tłumi ją w sobie, gromadzi ją w sobie, chowa ją do wnętrza, no bo boi się, że jak, nie wiem, pokaże takiemu rodzicowi złość, no to ten rodzic też się wścieknie i może mu dać popalić za to, nie? No i potem tak to życie wygląda, że powiedzmy sobie, dzieciak jest nauczony, że nie respektuje się jego granic, nie respektuje się jego granic i powiedzmy sobie, on nie może z tym nic zrobić. On nie może z tym nic zrobić. Na pewno taka podświadomość potem boi się na przykład dotykać takich tematów. Dlaczego? No bo jeżeli on by chciał na przykład na tym etapie tam, będąc dzieckiem, porządek zrobić, no to musiałby przełamać lęk, musiałby przełamać swoją bezsilność, bezradność. Co takie dziecko robi? Uniki. Uniki. Nie, nie chcę tego tematu w ogóle dotykać. Uniki, no bo się czuje bezradne i zastraszone. Oczywiście samo to, że żyje w otoczeniu, które notorycznie przekracza jego granice, nie licząc się z jego granicami, no jakby ta podświadomość się tego nauczy, że tak to wygląda, od tego momentu będzie miał tendencję w późniejszym życiu do przyciągania ludzi o podobnym zachowaniu, że ci ludzie będą przekraczać jego granice i nie będą w ogóle na to zważać.
Co więcej, co więcej, tacy toksyczni rodzice mogą tworzyć wręcz taką atmosferę, bywa i tak, że jeżeli będziesz próbować, jeżeli się odważysz temu rodzicowi spróbować stworzyć jakąś granicę, jakąś własną przestrzeń, to bywają domy, że jeszcze za to ludzie są karani. Czyli jeżeli spróbujesz na przykład no, wytyczyć granicę, to rodzic cię jeszcze za to ukarze, nie? Że, że w ogóle jak śmiesz jemu wytyczać granice. Bywa i tak. No więc w tym wypadku, jeżeli ten człowiek młody się wychowywał w takiej atmosferze, to nawet nie ma co mówić w późniejszym życiu o jego zdolności wytyczania jakichkolwiek granic, no bo póki tego nie przepracuje, no bo, no bo w tej sytuacji no, no on nie wytyczy granicy, on jest zbyt sparaliżowany, zbyt bezsilny, zbyt bezradny, zbyt zalękniony, żeby umieć się na tyle, że tak powiem, postawić, w cudzysłowie to słowo, żeby te granice spróbować chociaż wytyczyć. On nie ma odwagi tego zacząć.
W sensie on też nie potrafi chyba tak.
Tak, on nie, nie ma, nie ma odwagi tego zacząć w ogóle, nie, nie potrafi. W związku z tym często taki człowiek robi się bierny i oczekuje. Oczekuje się, że oczekuje od innych, że tamci się domyślą, że przekraczają granice. No i to najczęściej jest tak, że ktoś przekracza jego granice, on zaciska zęby, nie ma odwagi wypowiedzieć, że no słuchaj, przekraczasz moje granice, nie? Nie rób tego czy tamtego. Nie ma tego odwagi powiedzieć, no i czeka, aż się druga strona domyśli, zaciska zęby, złości się, ale tak wewnętrznie, żeby nie było tego widać. No i czeka, czy ta osoba się domyśli, czy nie. No, czasem bywa, że się ktoś domyśli, czasem bywa się, że ktoś się nie domyśli, czasem bywa, że ktoś nieświadomie jakby wykona takie ruchy, że zejdzie z tej granicy i oddali się trochę. No ale to już jest takie życie, to jest, to jest taka bierna, to jest taka bierność wynikająca z lęków. No i za tym jest ogromna bezradność, ogromne lęki są za tym. No i to są rzeczy do przepracowania. Tutaj podświadomość może od tych tematów uciekać, ponieważ ona sobie zapamiętała, że te lęki są szczególne, ta bezradność jest szczególna i pamiętała również, że to jest straszne i że nigdy sobie z tym nie dawała rady, że jedyne co robiła, to po prostu no, robiła uniki. Potem już całe życie ten człowiek robił uniki, żeby nie znaleźć się w takiej sytuacji. I tak podświadomość rozumie rozwiązanie tego problemu. Pojawia się coś na horyzoncie, zrobić unik, prawda? Żeby nie było takiej konfrontacji, gdzie ja muszę walczyć o swoją przestrzeń, bo ja i tak wiem, że nie dam rady. Więc lepiej zrobić unik, nie? Tak?
Jest jeszcze jeden problem, że takie dziecko cały czas chowane w takim domu, gdzie w zasadzie granice nie istnieją, może nawet nie zdawać sobie sprawy, że są pewne sfery życia, gdzie jest w ogóle, że są granice, gdzie ono, nazwijmy to, powinno te granice e, ustalić. Oczywiście nie ma, nie ma nawet siły, ale ono nawet nie zdaje sobie sprawy, że gdzieś tu powinna być granica.
Może tak być, na przykład widać to czasami, jak są dzieci na przykład, czy ludzie z takiej no, głębokiej, naprawdę głębokiej już patologii, to tam rzeczywiście na przykład widać ten zanik granic bardzo, znaczy zrozumienia tych granic bardzo. Po pierwsze, nikt ich tego nie nauczył. Po drugie, często takie osoby stosują swoje mechanizmy. Swoje mechanizmy. No jeżeli on żyje całe życie w patologii i stosuje patologiczne mechanizmy, no i to na przykład widać bardzo dobrze, załóżmy sobie, że w domu wszystko załatwia krzykiem, wrzaskiem, robieniem takiego zamieszania, atakiem. No i na przykład ten człowiek musi iść do urzędu załatwić sprawę i on idzie do urzędu załatwić sprawę i na przykład no pani urzędniczka robi coś nie po jego myśli, no to no co, odwoła się do dobrze znanych sobie mechanizmów, nie? Czyli co? Zacznie się wydzierać, zacznie robić tam jakąś, prawda, zadymę niezłą, w nadziei, że przecież całe życie stosował to w domu, to dlaczego tutaj by nie miało zadziałać, nie? No i najczęściej kończy się tym, że może go ochrona wyprowadzić, wylatuje, nic nie załatwił, no i on jest zdziwiony, nie? Że jak to jest możliwe? No w domu się da bez problemu załatwić tym sposobem wszystko, a tutaj, no to on jest ofiarą, nie? Przegrał. Jak to jest możliwe? Nie? No to jest właśnie to, że tacy ludzie nie zdają sobie sprawy, że świat może inaczej funkcjonować niż u nich w domu. No i z powodzeniem stosują te same mechanizmy. Yy, znaczy stosują, stosują pewne mechanizmy w domu, ale w świecie to w wielu miejscach nie działa. Nie?
Ale też na przykład często się słyszy, że na przykład jak są patologiczne związki, na przykład kobieta jest ofiarą w takim związku, bo wywodziła się z domu, gdzie też ojciec taki był, potem mąż ją tak traktował i powiedzmy, że gdzieś tam się wyrwała, przeszła jakąś terapię i te osoby dopiero potem, po terapii często mówią, że, że dopiero w trakcie terapii zdały sobie sprawę, że takie zachowania nie są normalne, że one, że coś, że może być inaczej, że można żyć inaczej, że wcale związki tak nie muszą wyglądać.
Prawda.
Mi się wydawało, że to jest, to sobie nie pomyślały, żeby to zmienić, że tak po prostu musi być. W ogóle nie znały.
Taka karma.
Tak.
No dobra, ale czemu na przykład u jednych, no bo przychodzi ten moment bezsilności, no to dziecko się uczy, że Dobra, no nie daje rady, bezsilność. I u jednych to się, ta bezsilność się kontynuuje, a u innych się odpala bunt w pewnym momencie.
W zależności od siły woli i lęków. Jeżeli są zbyt silne lęki, to wola się przez to nie przebije, więc nie będzie zdolny do buntu. Jeżeli lęki są na tyle jeszcze niedominujące, no to ten człowiek będzie miał odwagę się zbuntować. I to też nie tak, nie, nie zawsze, tylko w pewnych okolicznościach, przy pewnych ludziach, bo najczęściej to jest tak, że jak wyczuje, że ktoś jest silniejszy psychicznie u niego, przed nim, nie co to stoi, to się nie odważy. Jak wyczuje, że ma tam pewną przewagę psychiczną, to się może odważyć. To już nie jest takie jednoznaczne.
Te dzieci też się rodzą z różnymi cechami. Czasem widać, że się niektóre dzieci takie bierne rodzą, takie no ciche, spokojne, a są takie dzieci, co już od małego pokazują charakterek.
No bo ciąża, w ciąży też mogą zmienić cechy.
Mogą.
No też. No i też z, z takimi intencjami się rodzą, więc to potem różnie się mogą przejawiać. Jedne bardziej, które się będą poddawać, będą pasywne, inne będą bardziej wojownicze, będą walczyć w tym domu.
Mhm. Teraz następna rzecz. Jeżeli ktoś żyje w takim domu, jaki mniej więcej określiłem teraz, tłumacząc, no to tak, w takiej rodzinie rodzic albo nawet rodzice po pierwsze nie pozwolą wam rozwinąć poczucia bezpieczeństwa czy pewności siebie. Mogę się założyć, że w takim domu, jak dziecko zacznie przejawiać odrobinę pewności siebie, natychmiast sprowokuje to rodzica albo rodziców do spacyfikowania tego dziecka. Rozumiecie, nie? Jak za bardzo widzę, że się czuje zbyt, zaczyna się czuć zbyt pewny, to trzeba go pacnąć, nie? Po prostu, żeby przestał się czuć zbyt pewny, nie? I tutaj też jest bardzo ważna rzecz dla was. Dlatego, że teraz bierzecie na przykład długopisy i piszecie afirmacje na przykład o bezpieczeństwie czy o pewności siebie. A podświadomość jest nauczona, że jak zaczyna afirmować bezpieczeństwo czy czuć, afirmować pewność siebie, no to zaraz coś, ktoś go pacnie, że tak powiem, nie? No więc ta podświadomość może nawet bać się zacząć to afirmować, albo z takim programem sprowokować coś, nie? No bo jest przyzwyczajona, że jak próbuje się czuć pewniejsze siebie, to zaraz się znajdzie pacyfikator, nie? Który, który, który uderzy w nas. Dlatego niektórzy muszą sobie poafirmować, to jest może śmiesznie brzmi, ale trzeba sobie poafirmować, że pewność siebie jest dla mnie bezpieczna i korzystna pod każdym względem. W niektórych rodzinach jest tak, że rodzic jak widzi, że w dziecku się rozwija pewność siebie, traktuje to jak wyzwanie do walki i atakuje to dziecko.
Ale nie, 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 Że granice jest arogancka.
Mogą być, ale to też, no to też jest sygnał, że pewność siebie jest zła, no więc po co ci to mówią? Żeby się spacyfikować, nie? Jak ci ktoś mówi, że to jest aroganckie, to znaczy tak, jakby ci mówił, nie rób tego, czyli nie czuj się pewna siebie, nie?
No, to też w dzieciństwie, jak
Mhm.
Pewność siebie jest dla niebezpieczna korzystna.
starałaś się w którym przejawianie arogancja, silna,
Pewność siebie, jej, może inaczej, przejawianie pewności siebie jest dla mnie bezpieczne i korzystne pod każdym względem. I zapiszcie sobie od razu drugą, może też dziwnie zabrzmi, ale w tym kontekście, co powiedziałem, ma to sens.
Pewność siebie jest dla mnie korzystna.
przejawienie tego.
Przejawianie pewności